Cześć, nazywam się Patryk i jestem prezesem Koła Naukowego SKN Geomatica.
A jestem Natalia. Chcemy Wam opowiedzieć, czym się zajmujemy i dlaczego ten grant jest dla nas ważny.
SKN Geomatica to miejsce dla wszystkich, którzy interesują się geodezją, kartografią i nowoczesnymi technologiami pomiarowymi.
Naszym celem jest nie tylko poszerzenie wiedzy, ale i wykorzystywanie nowoczesnych metod w terenie. Organizujemy wyjazdy, warsztaty i realizujemy własne projekty.
W ciągu ostatnich lat braliśmy udział w wielu projektach i wyjazdach terenowych.
Testujemy nowe technologie, uczymy się obsługi sprzętu i bierzemy udział w ogólnopolskich konkursach, a przy tym świetnie się bawimy.
Teraz mamy pomysł na nowy, wyjątkowy projekt. Chcemy stworzyć mapę zabytków Sandomierza.
Podczas wyjazdu opracujemy mapę, dane wysokościowe i opracujemy mapę turystyczną, która pokaże, jak geodezja promuje dziedzictwo kulturowe.
Ale żeby to zrobić, potrzebujemy Waszego wsparcia.
Dzięki temu grantowi moglibyśmy zorganizować tę wycieczkę i pokazać, jak geomatyka łączy naukę z praktyką.
Trzymajcie za nas kciuki i do zobaczenia w Sandomierzu.